Mhm.
I tutaj chodzi o to, żeby pokazać tym osobom, że słuchaj, to jak ty działasz, to jak chcesz działać naturalnie, to ma sens, jest okej i jest bardzo efektywne. Twoje przekonania i ta presja społeczeństwa przeszkadzają ci w czerpaniu z tego radości, satysfakcji i uznaniu swojego wysiłku jakoś. I czasami to są właśnie takie dobre, drobne zmiany.
Okej, czyli rozumiem, że też uczysz stawiania granic, no bo taka osoba musi powiedzieć społeczeństwu, hej, słuchajcie, ja działam inaczej.
Tak, tak, tak. W społeczeństwu czy w środowisku pracy czasami to trzeba jakoś dogadać.
Okej.
Tak, żeby mieć więcej elastyczności w tym, jak się pracuje i większą akceptację na to, jak się pracuje. No bo jeżeli interesuje cię w danym momencie na przykład robienie jakichś sprawozdań, <laughs> to po co za wszelką cenę zmuszać się do projektowania jakiegoś szkolenia, jeżeli ty masz zajawkę na robienie sprawozdań i możesz zrobić tego więcej?
No. Nie wyobrażam sobie, że ktoś mógł mieć zajawkę na robienie sprawozdań.
Ja nie wiem, skąd mi się to wzięło, <laughs> ale powiedzmy, że tak może być.
Okej, no dobra.
Czyli to jest taka...
Załóżmy, że istnieją osoby, które lubią sprawozdania robić.